Hej kochani, witam w moim jakże fantastycznym Q and A. Muszę y, lekko się garbić, kucać, prawda? Mogę też tak. Firanka z tyłu, wszystko jest. Kuba Wydra napisał: po tym komentarzu puść intro. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Naciska łapkę w górę. Na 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 na. Janek Gliszczyński pyta: czemu jesteś alien? Janku? Janku, Janku, Janku! Zaraz się dowiesz. Kolejne pytanie zadał Max R D T. Drogi alienie, czy jesteś gejem? Eee, no, absolutnie nie wiem, co odpowiedzieć. <laughs> Tada! Rafał Olender. Dziwne pytanie. Masz dziewczynę i dzieci? Czy jesteś gejem? Drogi Rafale, yy, jakby ci to powiedzieć? Jeśli byłbym gejem, którym owszem jestem, czy miałbym dzieci? Well, któż, któż to wie, któż to wie, może Gimper jest, prawda, na tyle zdolny, żeby mi jedno urodzić. Przemysław Kawalewski. Co zachęciło cię do nowego tatuażu na ręce? Jako iż nie stać mnie, aby Kubonowi zapłacić, aby wystąpił w moim odcinku, ja odegram tą scenę. Alien, chcesz, zrób se tatu... Chodź se zrobimy tatuaż. Dobra. Oskar Górecki pyta, ile masz w sumie tatuaży? To jest jeden, to jest drugi. Lucjan Malinowski. Co byś wolał, oddać C S G O czy zrobić komuś loda? Yy, Lucjan, czas spania, dzwonię do twojej matki. Dzwonię do twojej matki. Dzień dobry, mama, mama Lucjana?
No tak, dobry wieczór, dzień dobry.
Lucjan ma banana. Ba, ba, bana, bana, na moim Q and A proszę, proszę panią.
Ale jakiego banana?
Tak.
Ba banana?
Co banana?
No bo banana pan powiedział.
Nie, banan to był żart.
No ale jak to żart?
A...
Ja kupię trzydzieści kilo.
No ja nie mam trzydziestu kilo, co? To, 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 niech pani zadzwoni do jakiejś fabryki, która sprzedaje.
No ale jak to? Ale ja od pana kupię trzydzieści kilo, proszę mi dać.
Ale ja nie, ja nie sprzedaję bananów, ja mówię, że pani syn ma bana.
No to pan nie sprzedaje. No, no ale dobra, ja chcę banany kupić.
Bartek Fitas pyta: matka wie, że ćpiesz?
Бочка бас колбасит соло. Бочка бас колбасит соло. Бочка бас колбасит соло.
A twoja matka wie, że ćpiesz?
Бочка бас колбасит соло, колбасер по пояс голый. Бочка бас колбасит соло, бочка бас колбасит соло, бочка бас колбасит соло, колбасер по пояс голый. Бочка бас колбасит.
Dominik Belicki pyta: jak oceniasz Mandzia jako współlokatora? Mandzio to jest mój najwspanialszy przyjaciel. Mandzia kocham, z Mandziem bym mieszkał całe moje życie. Mandzio Jest naprawdę bardzo łatwym współlokatorem, mieszka się z nim przyjemnie i, i generalnie życie z Mandziem to jest po prostu jedna wielka sielanka. Dlatego pozwólcie, że wam zademonstruję, jak bardzo kocham Mandzia, kiedy z nim mieszkam. Mandziu, kochanie ty moje, Mandziu, o, Mandziu, ja z tobą całe życie będę mieszkał, rozumiesz? Alan pyta, czy masz dziewczynę. Well, powiem ci tak. Odpowiedziałbym ci, że mam, ale czy uwierzysz gejowi? Mam i jestem bardzo zadowolony. Szymon Warda pyta, czy puszczasz bąki z dupy?